Dobra, widzowie, przespaliśmy się już. Bo nie chciało mi się latać nocą, bo jeszcze by mnie jakiś creeper nagle wybuchł. Więc przespaliśmy się, teraz <clears throat> pójdziemy szukać cave'a gdzieś. Bym poszedł w sumie na tamten biom, zobaczyć, czegoś nie ma. Więc no, idziemy teraz szukać cave'a. Jak znajdę jakiegoś, to się do was odezwę.
A few moments later.
No, już znalazłem jaskinię, no kanion w sumie taki. No i tu wydaje mi się, że chwilowo będziemy, żeby sobie pozbierać żelaza, mi się wydaje, że tu może być dużo tego. Zawsze jak grałem kiedyś w Minecrafta, to było dużo żelaza w kanionach, no bo takich typów. Po drodze, jak tu szedłem, znalazłem portal, drugi portal, gdzie jest takie spodnie, normalne spodnie. Takie, jak na sam start, ok. No jeszcze 25 tych takich żelaz skrabów, czy nie wiem, jak to się nazywa po polsku. Odłamków może żelaza, <clears throat> czy jakoś tak. Czekaj, jak chcę zrobić tarczę. Tarczę. <clears throat> Dużo, no. Tak, jeden kanion nam wystarczy. Już mam 9 tych. No niestety nikt z was nie napisał pod tamtym filmem, co mam robić. Niestety. Ale możecie w tym filmie napisać swoje te pomysły, co mogę robić na przykład na tym albo na innym świecie. Tak, i to też będę to do odcinka, że jakby nie będzie, że tylko wstawiam, że nie będę wstawiał tych, ale ja wstawię, obiecuję, wstawię. Zobaczycie. Jak będę coś musiał zbudować, to będzie ciężko, ale może się uda. Może jeszcze w tym odcinku znajdziemy diamenty, chociaż w to wątpię, ale raczej, no, <clears throat> raczej nie znajdziemy. Więc następny film nie będzie o diamentach, bo możliwe, że znajdziemy na przykład w tym odcinku diamenty tak losowo i nie będę musiał nagrywać następnego odcinka. Chociaż powiem, że nie miałem w planach nagrywać następnego, no, że... Dobra, więc już mamy dużo nawet, mamy 12 sztabek. Ja to nawet dużo, jeszcze mam 4 te nieprzepalone te. Więc już jest dobrze. O, bym się jeszcze podpalił, bym zginął zapewne. Ale mniejsza. Tu jest... Się śmiać, ale no. To trudno, trudno.
Od razu mogę wam powiedzieć, że specjalem na 100 subskrypcji na kanale będzie Manhunt. Ja kontra... No, jeszcze spadło. Ja kontra dwóch moich kolegów. To już mogę wam obiecać, że takie coś się pojawi, jak wbijemy 100 subskrypcji. A dalsze cele, powiedzmy na 200, 500 albo coś takiego, poznacie, jak dobijemy pierwszy próg, czyli 100 subskrypcji. O, tu jest ciemno już, więc zrobimy sobie pochodnie. Pójdziemy w tą stronę cave'a. Więc no. Akurat szkielet nie jest przeszkodą. Tam są kolejne. Ale trudno. Dobra, tu jest żelazo. Oj, zombie. Oj. Jezu, ja nie umiem bić. Może lepiej, żebym sobie miecz zrobił. O, lapis. No i nice, to się przyda nam do enchantu. Nie no, ja tak nie. Te szkielety biją tak dużo. Jak ja zginę, to jestem upośledzony psychicznie.
Tak.
Chociaż w sumie jestem cały czas, ale trudno. Jak mi creeper wybuchnie za mną. Jak mi creeper wybuchnie, to ja wyłączam od razu. Jakby... Więc no. Zaraz sobie zrobimy... Zbiorę te pochodnie tylko, żeby nie marnował. Żelazo... O, żelaza. Węgla. Węgla mamy już chyba... To wykopię, już nie będę chyba zbierał, bo mamy prawie staka, mamy już 64 lapisu. To też się w sumie przyda. Później. Dobra. Idziemy dalej. Jedną pochodnię sobie tutaj zostawię, żebym wiedział, że gdzie byłem. Do góry. Czy chcę do góry iść? Nie, to w sumie nie będzie chyba tylko do wyjścia. No, no nie idziemy do góry. Dobra. Schodzimy sobie niżej, niżej. Teraz nie idę w tamtą stronę, tam sobie potem wrócimy. Pójdziemy sobie od razu tutaj. W tą stronę.
Mówiłem. Nie. Zawał serca. Zawał serca. Zawał serca. Ja nie lubię tak tych creeperów, że jakby to jest taki jumpscare nagle. Zostało mi pół serca dzięki tym spodniom, gaciom. Jak zwał, tak zwał. Dobra, zatrzymamy się na chwilę. Tu przepalę sobie żelazo, które mam. Może uda się, na pewno chcę zrobić żelazną siekierę, bo to się przyda. Już będę powoli robił seta. Jakbym zginął tutaj, to nie wiem, czy by wrócił. Taka jest prawda. W sumie nie pamiętam zbyt drogi tutaj. Nie mogę też drewna zbyt bardzo marnować, bo mam go tylko 42 w tej chwili. Więc dosłownie to te drewno będę chyba tylko na patyki zużywał. Chyba na nic więcej się nie opłaca. Okej, tam dalej. <clears throat> Można iść na dół. To zaraz wrócimy. O, noc się zrobiła. Okej, mamy 16, 21, 20, 26. Oj, 22. No, drobna pomyłka. Więc brakuje nam dwóch do zrobienia całego seta, tak naprawdę. Tylko dwóch. Nie mam patyków. A mam jednego. Z tego jednego patyka nic nie zrobię. Zrobimy sobie więcej tych patyków. No i siekiera. No i już mamy jakby podstawowe dwa narzędzia, tak można to powiedzieć. Albo zrobimy sobie jeszcze <clears throat> klatę i hełm. Żebyśmy byli bardziej odporni, na przykład na takiego creepera jakby wybuch. Nie umiem mówić, wiem. Dobra, idziemy teraz. No i tu są żelaza. <clears throat> Idziemy tutaj po jedno z ostatnich żelaz chyba już. Bo już będę miał chyba full, ale jeszcze gdzieś, jeszcze tu pochodzę po tym cave'ie. Zobaczymy, może coś tu jeszcze jest.
Może jakiś, nie wiem, spawner się trafi. No i pod koniec tego odcinka będę chciał, zawsze pod koniec odcinków będę... O kurde, tego się nie spodziewałem. Zawsze pod koniec odcinków będę próbował, jakby będę wchodził tam na tą górę, skąd z tej góry spadałem w ostatnim odcinku. Będę na nią wchodził i tak dopóki mi się nie uda tego wotera zrobić, to będę próbował. O, żelazo. Czyli już mogę chyba zrobić całego seta. Jak wykopię teraz tą rudę żelaza. W sumie nawet sprawdzimy. Crafting. O, nie postawiłem piecy. 1, 2. Sobie podzielimy. Cyk. I cyk. Okej. Czy zatem schodzić teraz, czy dopiero jak zrobię seta? Chyba dopiero jak zrobię seta.